Drogie panie, jeżeli chciałyście kiedyś chodzić na zajęcia z samoobrony, to my dzisiaj w Uniwersytecie Siły dajemy Wam tą możliwość, ponieważ otwarliśmy dużą salkę u góry, mamy możliwość przeprowadzenia takich treningów, mamy wykwalifikowaną trenerkę, która mogłaby coś takiego poprowadzić i właśnie w czerwcu teraz zapraszamy Was na pierwsze treningi, które będą się tutaj odbywać. Zapraszamy Was właśnie na zajęcia z samoobrony, jeżeli chcecie nauczyć się bronić, jeżeli chcecie się być bardziej pewny siebie, żeby nie martwić się, kiedy jesteście, nie wiem, gdzieś wieczorem idziecie, czy dochodzi do jakiejś, powiedzmy, negatywnej sytuacji, to żebyście wiedziały po prostu, jak w razie czego przed takim napastnikiem po prostu umieć się obronić. Zapraszamy Was na pierwsze zajęcia, które są w pełni darmowe. W czerwcu mamy aktualnie taką promocję. Jeżeli napiszecie do nas, to pierwsze zajęcia, czy to indywidualne, czy w małej grupie, są w pełni darmowe. Jedyne, co potem Was prosimy, to napisanie krótkiej opinii, żebyśmy wiedzieli, co ewentualnie możemy dla Was poprawić. Jeżeli tylko macie chęci, napiszcie do nas, odezwijcie się, a na pewno umówimy się na trening i mam nadzieję, że lada moment widzimy się na macie. Dzięki bardzo, na razie, cześć.